Odcinka. Może trochę was przerazić, ale mogę założyć Game Guardiana. Zobaczcie, co ja teraz robię. Mogę skasować komuś dane. <clears throat> Nie zadzierajcie ze mną. A odpowiedzi od pistacji już nigdy nie poznacie. Litość. Okej. Ignoruj. Su. Jeszcze chwila, ale tego nie nagram, bo to muszę zhakować coś. Jeszcze chwila i już. Dobra. Okej. Udało się. Zobaczcie. Zabij grę. Jak to wcisnę. Koniec z wszystkimi aplikacjami. Więc wymuszenie, zakończenie procesu nie daje szansy do poprawnego zamknięcia danego programu oraz może prowadzić do utraty danych lub niestabilności systemu. Danych, widzicie? Danych, danych, słyszycie? Danych. Słyszysz, pistacja?